Wynik sto jeden sześćdziesiąt trzy dla gości, czyli dla M T S-u Basket Kwidzyn. No, pierwsza kolejka się zaczęła, więc sezon ruszył. Duża ilość błędów, jeszcze jest nad czym pracować i w jednej, i w drugiej ekipie.
Wynik nie odzwierciedla przebiegu meczu. Był to bardzo ciężki mecz dla zawodników. Gdynia pokazała się z, z dobrej strony, postawili dobre warunki w obronie, no ale niestety byliśmy lepsi w tym meczu. Czekamy na rewanż w, w, w Kwidzynie, zapowiada się dobra walka.
Gratulacje dla zespołu z Kwidzyna. Podopieczni trenera Zamośnego dzisiaj pokazali dobry basket. My odebraliśmy zasłużoną lekcję. Gratulacje jeszcze raz.
Szczerze mówiąc, połączyliśmy drużyny G T K i Asseco Junior i jeszcze to jest zgrani nie jesteśmy, jeszcze mamy, to my ogólnie część naszej drużyny późno zaczęła treningi, więc mamy jeszcze e, trochę zaległości. E, staraliśmy się z całych sił, no nie wyszło. Jesteśmy z podniesionymi głowami, podejdziemy do następnych meczów, liczymy, że odrobimy straty i się e, skończy liga szczęśliwie dla nas.